Cześć, witam Was w moim pierwszym poradniku do Minecrafta. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć własny świat i przygotować się do rozpoczęcia przygody. Gotowi? No to zaczynamy! Jeżeli uruchomiliśmy już naszego Minecrafta Bedrock Edition, naciskamy przycisk Graj. Na razie zakładamy, że nie mamy żadnego świata. W celu utworzenia nowego świata klikamy zielony przycisk Stwórz nowy świat. Następnie ponownie naciskamy na zielony przycisk w lewym górnym rogu ekranu Stwórz nowy świat. W polu nazwa świata możemy nazwać nasz świat, na przykład naszym imieniem. Albo na przykład moja pierwsza przygoda. Następnie wybieramy tryb gry. Jeżeli chcecie tylko budować bez martwienia się o potwory, możecie wybrać tryb kreatywny. W trybie kreatywnym będziemy mieć nieskończoną ilość materiałów, będziemy mogli latać oraz żaden potwór nie będzie mógł nas zranić. Jest to idealny tryb dla osób, które chciałyby po prostu stworzyć swoje budowle, potestować Minecrafta bez ograniczeń. Dla osób z większym doświadczeniem, które chciałyby zbadać tajemnice świata, w którym można budować, zbierać zasoby, konstruować, a także walczyć z potworami, polecam tryb przetrwania. Następnie tryb przetrwania będzie miał do wyboru poziom trudności. Każdy z poziomów trudności charakteryzuje się innymi zasadami. W trybie pokojowym nie pojawią się żadne moby, a jedynie ograniczona liczba mobów neutralnych, takich jak na przykład zwierzęta. Pasek głodu nie wyczerpuje się, a zdrowie uzupełnia się samoczynnie z biegiem czasu. Na poziomie łatwym wrogie moby pojawiają się, ale zadają zmniejszone obrażenia. Pasek głodu wyczerpuje się i powoduje stopniową utratę zdrowia do 5 serc. Tryb normalny. Tryb normalny sprawia, że moby pojawiają się i zadają normalne obrażenia. Pasek głodu wyczerpuje się i powoduje utratę zdrowia do poziomu połowy serca. Na poziomie trudnym wrogie moby pojawiają się i zadają zwiększone obrażenia. Pasek głodu wyczerpuje się i powoduje utratę całego zdrowia. Dla bardziej zaawansowanych graczy można wybrać opcję hardcore. Warto zaznaczyć, że w trybie hardcore, jeżeli nasza postać zginie, nie będzie mogła się już odrodzić. My wybierzemy sobie tryb przetrwania z trybem łatwym. Następnie klikamy stwórz. Teraz tworzy się nasz świat. Może to trochę potrwać, w zależności od tego, jaki mamy komputer. I oto jesteśmy. Nasz świat jest gotowy. Każdy świat w Minecraft jest generowany losowo, więc za każdym razem będzie wyglądał inaczej. Możemy trafić na las, na pustynię, góry lub inne ciekawe miejsca. Jak widzimy, my jesteśmy aktualnie na pustyni, a więc nasz świat został stworzony. W następnym odcinku pokażę Wam, jak poruszać się po świecie i zacząć swoją przygodę. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Ja jestem Merlin, do zobaczenia.